Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego.
Kaniów nie tylko karpiem stoi. W 2019 roku Stowarzyszenie Wędkarskie Kaniowski Karp Królewski świętowało 40-lecie istnienia. Dzięki pozyskaniu wsparcia z Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego obchody odbyły się w Nowej Rybaczówce, położonej przy malowniczych stawach. Mówi Roman Sas, przewodniczący zarządu stowarzyszenia.
Gdyby nie te środki unijne, to nas nie byłoby stać na wydatek 450 tysięcy złotych. Funkcjonowanie tej rybaczówki pozwala nam na to, żeby zadbać o te akweny. W weekendy, kiedy jest taka pogoda jak dzisiaj, to nad tymi akwenami są tłumy.
Rybaczówka stała się nie tylko centrum spotkań wędkarzy i ich zapleczem socjalnym. Jest miejscem upamiętnienia sławnego hodowcy z Kaniowa, który wyhodował karpia królewskiego.
Z Kaniowa wywodzi się Adolf Gasch, hodowca karpia polskiego, który zdobył złoty medal na wystawie w Berlinie. Te tradycje rybactwa są tutaj bardzo bogate i zakorzenione. Trzeba to wszystko kultywować, przekazywać młodym pokoleniom.
Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.